Jak u was jest dużo wody, to my na łąkach pływamy łódką.
Potopiane były grunty rolne i domostwo.
Koryto rzeki to kończyło się tutaj.
To pierwszy rok od momentu powstania progu jesteśmy w stanie wjechać.
Próg jest wymyty, woda idzie bokiem.
Chcemy, żeby ten próg funkcjonował, też chcemy, żeby rolnicy funkcjonowali na terenie parku.
Żeby zaspokoić interesy wszystkich osób zainteresowanych.
Próg stały tego nie zapewnia.
Musimy tutaj jakoś znaleźć kompromis, tak żebyśmy wszyscy byli zadowoleni.
Aktualnie znajdujemy się na łące, która, która powiem panu, no od momentu jak powstał próg, to o tę porę, dzisiaj mamy dwudziestego szóstego maja, to, to ta łąka nigdy o tę porę nie była osiągalna. Tak normalnie to ta łąka, którą tutaj widzimy, była dzielona na trzy razy. Gdzieś tam górkę się zbierało w tym terminie jak dzisiaj, później gdzieś jakąś tam góreczkę, no i reszta gdzieś koniec, koniec czerwca przy, przy, przy małych opadach to, to, było, to było zbierane koniec czerwca. Także te, to pierwszy rok od momentu powstania progu ym, jesteśmy w stanie wjechać, wjechać z tą łąką. Mało tego, normalnie końcówka marca mogliśmy wjechać z nawozem, gdzie, gdzie wiosna była w tym roku mokra, a tutaj, a tutaj normalnie, normalnie już można było, wiadomo, że to, że to tam nie były jakieś tam pełne dawki, ale, ale już mogliśmy coś tam, coś tam posypać, żeby, żeby trochę te, te łąki y, odnawiać. W tym roku no to ciężko tu mówić o plonie jakimś tam, no bo to nie jest, to nie jest i jakościowo, i jakościowo to, to odbiega od, od dobrej, od dobrej paszy. I ilościowo tego też nie jest, nie jest jeszcze, nie jest jeszcze tyle, co powinno być, bo tu już naprawdę y, były, y, wchodziły trawy szlachetne i, i inaczej to wyglądało. Y, no ale powiem panu tak, no tu nawet y, powiedzmy nawet i te dwie, i te dwie przyczepki, które, które tutaj widzimy, no to już dla mnie to jest dużo, bo to nie jest tylko ta jedna łąka, tylko to są, to są też kolejne łąki.
Koryto rzeki to kończyło się tutaj, a to było tak dodatkowo, żeby przy roztopach wiosennych by nie przerwało.
No ale teraz koryto jest dużo szersze, czyli woda znalazła sobie drogę.
Teraz koryto ma, ma dwa razy taką szerokość, jak było.
Zapora została wybudowana w dwa tysiące dziesiątym roku po to, żeby woda z terenów Narwiańskiego Parku Narodowego nie uciekała zbyt szybko. Narwiański Park Narodowy to woda, więc stałe piętrzenie pomagało w tym, że woda, te wiosenne rozlewiska były dłuższe i nasze ptaki miały i migrujące miały więcej miejsca do, do odpoczynku, dłuższy był ten zalew, potem łatwiejsze były lęgi dla ptaków. Mimo obecności jazu regulowanego, to funkcjonowanie jazu na tamten czas nie było takie, jak, jak powinno być, dlatego został przez Polskie Towarzystwo Ochrony Ptaków wybudowany próg piętrzący. Oczywiście po wielu analizach, materiałach, badaniach został wybudowany.
Okazało się, według niego, że jest wybudowany niezgodnie z projektem i pozwoleniem.
I piętrzy za wysoko.
Próg powstał na podstawie dokumentacji, którą opracowali specjaliści. Otrzymał pozwolenie wodnoprawne, otrzymał pozwolenie na budowę, więc nie mam podstaw twierdzić, że on został wykonany niezgodnie z przepisami, czy też w sposób niewłaściwy. Niemniej jednak ktoś, kto to opracowywał, miał jakieś sugestie, czymś się sugerował, lokalizując ten próg w tym miejscu, a nie w innym.
Te rozlewiska pojawiły się, zalew jest dłuższy. To, że zalew jest dłuższy, to też słyszymy od rolników, tak, że wcześniej mogli wejść w maju czy z końcówką maja kosić, teraz nie mogą w tym, w tym okresie wchodzić z koszeniem. Ale spotykamy się po to, żeby, żeby porozmawiać i znaleźć jakiś kompromis przy... Chcemy, żeby ten próg funkcjonował, też chcemy, żeby rolnicy funkcjonowali na terenie parku, bo Narwiański Park Narodowy to też jest taki, dlatego że, że mamy rolników, że rolnicy koszą grunty, więc musimy tutaj jakoś znaleźć kompromis, tak żebyśmy wszyscy byli zadowoleni.
On jest chyba źle zaprojektowany. Zawsze wam jest za mało wody. Tylko że jak u was jest dużo wody, to my na łąkach pływamy łódką.
Ale nam nie jest za mało wody. Próg był i było, próg był i było, próg był i było okej.
Nie jest za mało? No to nie budujcie tych. Ale komu było okej?
To właśnie.
Komu było okej?
No dzisiejszy powołaliśmy, właśnie zaprosiliśmy gości odpowiedzialnych za powstanie progu w Rzędzianach, który był wedle rolników usadowiony za wysoko i potapiane były grunty rolne i też domostwo, piwnice zalewane były. No i trzeba było interweniować ze względu na szkody wyrządzane przez nadmiar wody. No ale tutaj doszło nowe fakty, że próg jest wymyty, woda idzie bokiem, no i taka merytoryczna dyskusja, co z tym zrobić dalej. I doszliśmy do konsensusu, że to będzie zabezpieczone big bagami i obniżony jakby w ten sposób poziom piętrzonej wody do sprawdzenia, czy da to efekt. Jeżeli próg będzie obniżony, czy nie będzie pobierało i zalewało terenów rolniczych. Na dzień dzisiejszy rozmyty brzeg i położony jaz, no to będzie prawdopodobnie deficyt wody i dla rolników, i dla parku. Także y, trzeba i ratować przyrodę, i wspomagać rolników.
My nie jesteśmy przeciwni, my tylko po prostu no, walczymy, walczymy, że, że my też musimy w jakiś sposób, w jakiś sposób wy, wychować rodziny, wyżywić. Potrzebne jest mi to, żeby, żeby nakarmić, nakarmić zwierzęta. No to jest, to jest, to jest moja e, baza paszowa, no i, no i tak Do, do potrzebne do, po prostu do produkcji. Patrząc na rok, na ten rok i porównując lata, lata poprzednie, no uważam, że, no, że uważam, że, jak, że to, że to jazy powinny, powinny decydować o, o, o wodzie, o przepływie wody, o, o jak ta woda y, ma być, ma być regulowana, bo, bo jazem wiadomo, że w każdej chwili, jeżeli jest duże opady, jeżeli, jeżeli jest powódź, jesteśmy w stanie coś zrobić, a próg stały tego nie zapewnia.
Z naszego punktu widzenia jako Wody Polskie e, uważamy, że nasz jaz Rzędziany również oddziałuje na Narwiański Park Narodowy i e, instrukcja gospodarowania wodą e, jest opracowana w taki sposób, żeby można było piętrzyć wodę w okresach e, nieużytkowanych, jak, znaczy kiedy wymaga tego sytuacja, jest obniżone piętrzenie na potrzebę rolników, na zbiór sianokosów.
Mam nadzieję, że udało mi się uspokoić trochę, trochę rolników. W tym momencie mamy remont jazu w Rzędzianach, więc woda przepływa tam swobodnie. Niestety mamy też wyrwę przy progu piętrzącym w Pańkach. Umówiliśmy się, że, że rozwiążemy ten problem w taki sposób, że ta wyrwa zostanie zasypana, naprawiona, ale trochę niżej niż to, niż to było wcześniej. I rolnicy przyznali, przyznali rację, że, że spróbujmy tak zrobić i zobaczymy za jakiś czas, jak to będzie funkcjonowało. Może ta mm, dyskusja na temat progu w Pańkach w końcu się skończy i wszyscy będziemy zadowoleni.
Też rola Izby chyba tutaj jest właśnie uwidoczniona, że bronimy interesów rolników, no ale też nie zapominamy o przyrodzie. Jest tutaj na przykład prezes organizacji Ekotarcza Podlasia ekologicznej. No i chcemy rozmawiać. Konfrontacja nikomu nie jest potrzebna, także tylko rozmowa przy stole daje efekty jakieś.